Witam ponownie na moim kanale. Kolejny filmik, kolejny taki mały zakup. Dzisiaj była promocja w Media Expercie bodajże. Tak, w Media Expercie u mnie otwarli niedaleko. Zakupiłem sobie taki telefon za śmieszne dość pieniądze. Panasonic w kolorze tym, co widać, czarnym, bo tylko takie były. Cena dość bardzo przystępna, dwadzieścia dziewięć złotych. No więc stwierdziłem, że go zakupię po prostu. Śmieszna cena za ten towar. Zobaczę, jak się sprawdza. Nie lubię na zwykłych telefonach stacjonarnych z kablem, więc taki telefonik może zobaczymy, jak będzie nam działał. Ja go rozpakowałem już, prawda? W środku, no to jak wiadomo, tu jest zasilacz. Do zasilacza jest nasza stacja dokująca. Bateryjki były w zestawie do telefonu. No nie ma zasięgu, bo nie ma podłączonej stacji dokującej do sieci telefonicznej. Aczkolwiek telefon mi się nawet w miarę podoba. Nic tu nie ma. Dźwięki, jakaś książka telefoniczna, nowy wpis, wszystkie połączenia. Zobaczymy, jak on nam się sprawdzi. Tutaj w środku są dwie bateryjki, również Panasonica, niklowo-wodorowe, ogniwa oczywiście. Zwykłych paluszków nie zamontujemy, gdyż on się ma nam tu ładować. Podepniemy go do ładowania, zobaczymy, jak to nam się będzie ładowało. No i nasza słuchaweczka jest wpięta do ładowania. Jest taki dźwięk. Coś tu widać. Aczkolwiek nie miga nam bateria ani nic się nie dzieje. No zobaczymy po pewnym czasie, jak się to będzie nam spisywało i ładowało. No za tę cenę dwudziestu dziewięciu złotych myślę, że warto zmienić telefon na nowszy model, ze zwykłego na taki. Nie będzie to nam bardzo przeszkadzało w niczym, więc w tych pieniądzach może nam będzie dłużej służył.